Pierwszy śnieg pojawił się na drogach, w tym radzionkowskich. W Urzędzie Miasta jednak spokojnie, bo akcja zima jest już szczegółowo zaplanowana. Odśnieżanie dróg zostało rozdzielone przez konkretne firmy.
Drogi pierwszej kategorii to są drogi, które powinny być ośnieżone w pierwszej kolejności i tutaj mamy wykaz dróg, które w zasadzie do dwóch godzin po ustaniu opadu powinny być w stanie czarnym, czyli pozbawione śniegu i tego błota pośniegowego. Z kolei drogi kategorii drugiej do czterech godzin po ustaniu odpadu. Podobnie ma się to w zasadzie do dróg kategorii trzeciej. Tutaj wykonawca tego zadania jest z terenu miasta Radzionkowa, więc tutaj nie mamy problemów, na bieżąco wszystkie sprawy są załatwiane.
Mieszkańcy Radzionkowa mogą spać spokojnie. Odśnieżanie będzie się odbywać pod pełną kontrolą.
Zgodnie z umową samochody powinny być wyposażone w G P S-y. Mamy stosowne oprogramowanie, także na bieżąco możemy śledzić, gdzie dany samochód w danej chwili jest i co, co robi.
Gdyby firmy nie wywiązały się ze swoich obowiązków, mieszkańcy mogą reagować.
Wszystkie uwagi ewentualnie dotyczące utrzymania zimowego dróg mieszkańcy miasta mogą zgłaszać pod telefonami do Straży Miejskiej, do Zespołu Administrowania Drogami. Te numery telefonów zostały umieszczone na stronie internetowej Urzędu Miasta.
Na akcję Zima Radzionków wydał kilkaset tysięcy złotych.
Założyliśmy, że będzie to w granicach dziesięć procent więcej jak w roku ubiegłym. Jest to kwota około sześćset tysięcy złotych. Tak to wygląda na bieżąco. Oczywiście, jeżeli będzie potrzeba i trzeba będzie tą kwotę zwiększyć, no bo trudno nam jest założyć, jaka będzie ostra zima, gdyby tak, tak akurat, gdyby coś takiego miało miejsce, oczywiście wtedy będziemy musieli zwiększyć środki w budżecie miasta.
Jaka będzie zima, czas pokaże. Póki co prognozy pogody są optymistyczne.
W tym roku pierwszy atak zimy już za nami, jednak to, że śnieg się pojawił, wcale nie oznacza, że nie wróci babie lato. Zdaniem meteorologów już w przyszłym tygodniu możemy spodziewać się znów piętnastu stopni Celsjusza.
Odśnieżone drogi to nie tylko odpowiednie warunki do jazdy, ale też gwarancja bezpieczeństwa. Dlatego warto zainwestować w akcję Zima, nawet jeśli oznacza to duże nakłady finansowe.